SKOK Wołomin obchodzi 12. urodziny. Witam i zapraszam na wydanie specjalne serwisu informacyjnego. Ponad 60 tysięcy zadowolonych klientów, 75 oddziałów na terenie 6 województw, stale poszerzana oferta i profesjonalna kadra pracowników. Spółdzielcza Kasa Oszczędnościowo-Kredytowa w Wołominie świętuje swój jubileusz. Z tej okazji nasza reporterka sprawdziła, jaki jest ich klucz do sukcesu.
O spółdzielczych kasach oszczędnościowo-kredytowych powiedziano już wiele, jednak ta zdecydowanie wyróżnia się na tle innych tego typu placówek. 1 września 1999 roku w Wołominie powstał mały oddział Skoku zatrudniający dwóch pracowników.
Od tamtej pory minęło 12 lat. W tym czasie dynamicznie się rozwijaliśmy i z jednej z najmłodszych spółdzielczych kas oszczędnościowo-kredytowych w naszym kraju przerodziliśmy się w dużą instytucję finansową i aktualnie zajmujemy trzecie miejsce w rankingu spółdzielczych kas oszczędnościowo-kredytowych. Zatrudniamy blisko 250 pracowników. Kadra pracownicza stale rośnie, gdyż rośnie też ilość placówek i liczba osób, które obsługujemy, czyli liczba naszych członków, stałych klientów. Bo aby skorzystać z usług spółdzielczej kasy, należy zostać jej członkiem, czyli współwłaścicielem. Tutaj każdy klient, każdy członek jest u siebie.
Przyjazne otoczenie, miła atmosfera, gwarancja bezpieczeństwa i pełen profesjonalizm. To wydaje się być mottem przewodnim jubilata. Ale nie tylko to czyni go atrakcyjnym w oczach klienta. SKOK Wołomin stale poszerza swoją ofertę, urozmaicając i tak już spory wachlarz usług finansowych.
Od niedawna mamy ekonto, karty Visa. Będziemy na pewno rozbudowywać tą ofertę, dostosowujemy ofertę do potrzeb tutaj lokalnych społeczności. Mamy w swojej ofercie pożyczki dla lekarzy, studentów, rolników, dla wybranych grup zawodowych. Atrakcyjne konta ROR, które prowadzimy bezpłatnie. W związku z tym jesteśmy konkurencyjni i nie wymagamy też wysokich wpłat na rachunki. Wystarczy symboliczne 300 zł co miesiąc i można mieć otwarte konto osobiste. W związku z tym dużo osób tych uboższych może skorzystać z naszej oferty.
Posiadamy zróżnicowaną, elastyczną ofertę, dopasowujemy ją do potrzeb klientów. Z naszej oferty pożyczkowej mogą skorzystać wszystkie grupy zawodowe przy minimum formalności i w jak najszybszym czasie.
SKOK Wołomin to nie tylko pożyczki, ale również oszczędności, a tutejsze lokaty to gwarancja depozytu i wybór warunków najbardziej odpowiadających potrzebom klientów.
W swojej ofercie posiadamy lokaty terminowe, lokaty rentierskie i lokaty systematycznego oszczędzania. SKOK w Wołominie oferuje atrakcyjne oprocentowanie, a oprocentowanie jest znacznie wyższe niż konkurencyjne oferty banków. Lokatę można założyć także przez internet, bądź przyjść do naszej placówki najbliższej i złożyć ją osobiście. Jest to minimum formalności, podpisanie umowy i niezbędnych dokumentów to zaledwie 5 minut.
Dynamiczny rozwój, oferta kasy, jej jakość oraz działalność społeczno-kulturalna nie przeszły bez echa. W swoim dorobku SKOK Wołomin pochwalić się może wieloma nagrodami i wyróżnieniami. Od kilku lat są liderem w konkursie na Mazowiecką Firmę Roku w kategorii usługi finansowe. Ale to nie wszystko.
Tylko w ostatnim czasie uzyskaliśmy 3 nagrody. Najważniejszą jest Nagroda Feniksa, którą otrzymał prezes zarządu pan Mariusz Gazda. Jest to nagroda przyznawana przez Krajową Spółdzielczą Kasę Oszczędnościowo-Kredytową, najwyższa, jaka jest przyznawana w systemie. Mogę powiedzieć, że taką nagrodę otrzymał świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński. W naszym dorobku są również takie nagrody jak Firma Przyjazna Pracownikom czy Jakość Roku. Statuetek, nagród i wyróżnień jest bardzo dużo.
Jednak jak wszyscy podkreślają, to nie o nagrody chodzi. Co jest więc najważniejsze w sukcesie wołomińskiego skoku?
Każda inicjatywa, każdy projekt, każda działalność ma szansę sukcesu, powodzenia tylko dzięki ludziom, którzy są zaangażowani w tą działalność, dzięki poszczególnym osobom i dzięki całemu zespołowi. Zawsze najważniejszy jest człowiek, bo wszelkie działania podejmuje się z myślą o człowieku, dla człowieka i nawet jeżeli chodzi o zarobienie zwykłych pieniędzy w comiesięcznej charówce, że tak powiem, to też myśli się, żeby te pieniądze wydać dla człowieka, nie wiem, kupić dzieciom coś fajnego, zaprosić żonę na kolację przy świecach. Zawsze człowiek jest potrzebny, żeby zainicjować wszelkie działania. A jeżeli jeszcze ci ludzie są ambitni, lojalni, zaangażowani, to wtedy powstaje sukces, wtedy jest większa szansa na sukces.
Teraz czas na twarde dane. Wykresy, które Państwo zobaczą, nie pozostawiają cienia wątpliwości. SKOK Wołomin to firma, która z roku na rok odnotowuje coraz lepsze wyniki finansowe. To wszystko w tym serwisie informacyjnym. Kolejny już jutro o tej samej porze. Do zobaczenia.
Tysiące marzeń. Miliony produktów. Jedna kasa. Spółdzielcza oszczędnościowo-kredytowa w Wołominie. SKOK Wołomin. SKOK jest dobry dla Polaków.